Napisaliście historię i ta historia zostanie z nami już na zawsze. Ja jestem pod wrażeniem efektów specjalnych, ponieważ też troszeczkę montuję filmy, no ale do takiego kunsztu to jeszcze mi daleko i mogę walizki tutaj za tobą, Michale, nosić. Powiedz, gdzie się tego nauczyłeś?
Dziękuję pięknie. Nauczyłem się tego u siebie w pokoju, bo nie chciała mnie żadna szkoła filmowa, więc po prostu przez dekadę robię to praktycznie sam, więc jest to długa przygoda, ale bardzo satysfakcjonująca. No i cieszę się, że te umiejętności mogły się przydać również i w tym projekcie, bo tak jak wspominaliśmy wcześniej, duże produkcje faktycznie niewiele często ze sobą noszą, są robione, żeby zarobić, a ten projekt powstał, ponieważ twórcy chcieli coś powiedzieć i to, mam nadzieję, powiedzieć nam się udało.
Udało się, udało i to nieskromnie powiem, że słuchajcie, reżyserzy w Polsce, jeśli szukacie kogoś młodego, ze świeżą głową, a jednocześnie z dużym, bo już można teraz powiedzieć, doświadczeniem po realizacji tego projektu Korporacja Światła, to właśnie macie tutaj tego pana. Zostawimy adres mailowy w opisie na kanale Strefa Wyborowa. Także liczymy, że twoja skrzynka pęknie w szwach po tej produkcji. Witamy wszystkich serdecznie na premierze Korporacji Światła, długo wyczekiwanego projektu. Jesteśmy w kinie Luna. Mamy 6 kwietnia, data być może przypadkowa, a może nie, bo jutro mamy wybory samorządowe. Aczkolwiek więcej o tym nam powie Michał Michalski, współreżyser, twórca efektów specjalnych, człowiek orkiestra, bez którego ten serial, bo można powiedzieć, że będzie to odcinkowo. Miał być wywiad samotny, ale mamy tutaj większą ekipę. Jest z nami również Ania Leśniak, główny producent i reżyser tej produkcji. Ja troszeczkę się oddalę, dobra, jest okej. Zacznijmy w takim razie od Michała Michalskiego, ponieważ... <laughs> Zacznijmy od Michała. To się zmontuje. Chcielibyśmy usłyszeć, jak tutaj w ogóle trafiłeś, jak zaczęła się twoja przygoda z tym wielkim projektem.
Zostałem tutaj zaproszony przez Mateusza, z którym znamy się dzięki produkcjom Darwinowym. Potrzebowali kogoś, kto ma już drobne doświadczenie filmowe i pomoże ten projekt od początku do końca właśnie filmowym okiem przeprowadzić. No, padło na mnie z różnych powodów, także w preprodukcji pomagałem troszeczkę tworzyć takie storyboardy, scenopisy właśnie na planie, poprowadzić dzień, no i w postprodukcji skleić to do kupy. Mam nadzieję, że sukces.
Na mnie zrobiło to olbrzymie wrażenie. Ja faktycznie widziałem tego rodzaju projekt po raz pierwszy, no bo jesteśmy przyzwyczajeni do czegoś bardziej poprawnego politycznie, ale to jest miarą waszego sukcesu, dlatego ja, będąc tam przed sceną, zadałem takie pytanie, czy wjeżdżamy gdzieś na jakieś platformy streamingowe, bo odpowiedź negatywna <laughs> znaczyłaby, że nikt tego nie puści, ale mam nadzieję i trzymam kciuki, że szersza publiczność to będzie mogła zobaczyć. Tutaj chcielibyśmy zapytać o ten aspekt właśnie, jak to będzie rozdystrybuowane na szerszą widownię. Może ty, Aniu, nam opowiesz.
No na pewno chcemy jeszcze pokazać film w wielu miastach. Czekamy na liczne zaproszenia.
Łączymy się z energią serca, więc niech płynie, niech nam się darzy i mam nadzieję, że jest to dopiero początek.
Ta energia tutaj była słyszana, nie tylko widziana, bo klaskaliśmy w rytm muzyki, niektórzy nawet tańczyli. Jest taki przepływ, taki flow pozytywny. Z czego to wynika? Z czego to wynika, że tutaj ludzie czują się tak komfortowo po prostu?
To jest po prostu świetny film, ludzie się bawili doskonale. Na samym początku przyjęli nas bardzo gorąco oklaskami, śmiali się, były bardzo żywe reakcje. Przed chwilą podeszły nasze znajome i powiedziały, że były też wzruszone, także był i śmiech, i łzy, także gorące przyjęcie, jesteśmy bardzo szczęśliwi.
Kumulacja przeróżnych emocji, jak słyszeliśmy. Chcielibyśmy jeszcze dowiedzieć się, ile tak naprawdę trwała ta produkcja, bo ja słyszałem o tym już no co najmniej 2 lata temu.
Produkcja trwała łącznie 3 lata od pomysłu napisania scenariusza, przepisania scenariusza, później przepisania scenariusza, następnie przepisania scenariusza. Potem mieliśmy etapy przepisywania scenariusza i jak scenariusz już powstał, to zaczął się etap produkcji, to i wtedy minął pierwszy rok. 3 lata łącznie.
Trzeba tutaj dodać, że Państwo widzicie debiutantów na scenie filmowej, bo chyba mamy do czynienia głównie z aktorami teatralnymi. Także przed taką kamerą na dużym ekranie kinowym, no to Państwo mieli okazję zaprezentować swój kunszt aktorski po raz pierwszy. Mamy też gdzieś paprodziada, ale myka gdzieś tam między pozostałymi gośćmi. Może się uda go za chwilę zaprosić. Ale ja bym chciał jeszcze usłyszeć tutaj od Ani. Aniu, jak to się stało, że ty po prostu to wszystko od ciebie się zaczęło? Ty byłaś wielkim wybuchem. Takim można powiedzieć, powstał wszechświat, to ty po prostu tutaj tak wyeksplodowałaś, pociągnęłaś za sobą tą pozytywną energię, wyzwoliłaś i wszyscy poszli za tobą.
No słuchajcie, no to ja może tutaj zacytuję słowa mechanika. Po prostu tak się jakoś stało, że nagle 3 plus 3 równało się 9, więc myślę, że tutaj taki kwantowy świat trochę pomagał i myślę, że to na pewno zasługa wielu wymiarów. No, także jakby to powiedzieć, zabawa, twórczość and feel 9.
Ja chciałem od siebie dodać, że te 40 minut, bo tyle chyba trwał film, tak? 40 minut. Ja tych 40 minut nigdy nie zapomnę, ponieważ byłem na wielu różnych filmach, ale generalnie rzecz biorąc, Te produkcje takie nawet hollywoodzkie, no to okej, jest duży budżet, jest dużo frajdy, dużo efektów specjalnych, ale brakuje tego przekazu. Możemy pójść na 10 różnych filmów i potem po 2-3 latach nie jesteśmy w zasadzie w stanie wskazać, czym one się różnią. Wy na ten moment jesteście po prostu bezkonkurencyjni, nikt się nie odważył na taki krok, dlatego no gratuluję odwagi, gratuluję odwagi i trzymamy kciuki, żeby to się jakoś rozwinęło, a wiem, że w waszych głowach już się to pewnie rozwinęło.
Mamy odwagę, <laughs> mamy ochotę na więcej i życzymy sobie dalszego wsparcia, ponieważ go potrzebujemy, a jak widzicie, warto nas wspierać.
No, ograniczeniem to chyba była dzisiaj pojemność tej sali. Ja nie wiem, ile jest osób, czy liczyliście? Ile biletów zostało rozdane?
Że tutaj miejsc jest 260, a jeżeli jeszcze były stojące osoby, to myślę, że około 300 osób było na sali. Za co bardzo dziękujemy i bardzo dla nas to wielka radość. Oczywiście.
Ja również bardzo dziękuję, ponieważ jest to dla mnie no, niezwykłe wydarzenie. Czekałem na to, trzymałem kciuki. Nie ukrywam, że byłem też w kontakcie na Facebooku z Anią. Co jakiś czas podpytywałem, jak zdjęcia, jak pracę na planie. Jest z nami również Ania Berek. Chcielibyśmy zapytać, jak ty wspominasz pracę na planie z całym zespołem? Czy to było trudne, bardzo trudne? Czy po prostu była to przyjemność i można powiedzieć, że nie pracowałaś, bo robiłaś to, co lubisz?
Chyba bym powiedziała, że to ostatnie. To było przede wszystkim mój powrót na scenę. To było dla mnie bardzo ważne wydarzenie, też powiem duchowe. Bardzo dziękuję za to ludziom, którzy o mnie pamiętali. Było to dla mnie jedna z najłatwiejszych, najwspanialszych, najprzyjemniejszych prac, bo ci ludzie po prostu we mnie wierzą i dają mi strasznie dużo przestrzeni wolności, a jednocześnie potwornie przerażające, bo dawno, dawno temu tak czułam, że nie byłam na tej scenie. Więc tak, to było dla mnie cudownie ekstatyczne. <laughs>
No, ja też jestem zawsze tego zdania, że jeżeli coś mamy zrobić na tej ziemi, to tak, żeby coś po nas zostało, bo można zarobić fortunę, można mieć mnóstwo firm, można zwiedzić cały świat, ale jeżeli czegoś nie udokumentujemy, jeśli coś nie zostanie zarejestrowane, nie przekażemy tego szerszej publiczności, no to możemy tylko liczyć na to, że rodzina będzie oglądać nasze zdjęcia w albumie za kilkadziesiąt lat, a wy po prostu napisaliście historię i ta historia zostanie z nami już na zawsze. Ja jestem pod wrażeniem efektów specjalnych, ponieważ też troszeczkę montuję filmy, no ale do takiego kunsztu to jeszcze mi daleko i mogę walizki tutaj za tobą, Michale, nosić. Powiedz, gdzie się tego nauczyłeś?
Dziękuję pięknie. Nauczyłem się tego u siebie w pokoju, bo nie chciała mnie żadna szkoła filmowa, więc po prostu przez dekadę robię to praktycznie sam, więc jest to długa przygoda, ale bardzo satysfakcjonująca. No i cieszę się, że te umiejętności mogły się przydać również i w tym projekcie, bo tak jak wspominaliśmy wcześniej, duże produkcje faktycznie niewiele często ze sobą noszą, są robione, żeby zarobić, a ten projekt powstał, ponieważ twórcy chcieli coś powiedzieć i to, mam nadzieję, powiedzieć nam się udało.
Udało się, udało i to nieskromnie powiem, że słuchajcie, reżyserzy w Polsce, jeśli szukacie kogoś młodego, ze świeżą głową, a jednocześnie z dużym, bo już można teraz powiedzieć, doświadczeniem po realizacji tego projektu Korporacja Światła, to właśnie macie tutaj tego pana. Zostawimy adres mailowy w opisie na kanale Strefa Wyborowa. Także liczymy, że twoja skrzynka pęknie w szwach po tej produkcji. No cóż, ja mogę tylko powiedzieć jeszcze na koniec, że po prostu nie żałuję ani przez moment, że tutaj przyjechałem, bo czasami jest tak, że mamy wielkie nadzieje, wielkie oczekiwania, a potem wychodzi klapa. No ja po prostu mógłbym tutaj z wami rozmawiać prawdopodobnie do rana. Wielkie brawa dla was, ukłony. Cieszymy się, że mogliśmy tutaj z wami być. Korporacja Światła, pozdrawiamy.